W dniach od 8 do 10 lutego w hali sportowej pierwszego liceum ogólnokształcącego w Skarżysku odbył się trzeci halowy turniej piłki nożnej Ferie z Kamienną. Organizatorem turnieju było Stowarzyszenie Kultury Fizycznej Dolna Kamienna, które realizując swoje zadania statutowe propaguje sportowy tryb życia wśród dzieci i młodzieży, a także radni Rady Miasta Marek Gąska i Adam Ciok. W tym roku wszystkim imprezom organizowanym przez stowarzyszenie przyświeca hasło „Nie piję, nie palę, bawię się doskonale”. Turniej odbywał się w trzech kategoriach wiekowych, to jest młodzików, młodszych młodzików i juniorów. Łącznie w turnieju wystąpiło 26 drużyn z całego powiatu skarżyskiego i nie tylko, co daje około 200 uczestników zawodów. W kategorii młodzik młodszy wystąpili zawodnicy trenujący w Piłkarskiej Akademii Skarżyska PAS. Zawodnicy zostali podzieleni na dwie grupy wiekowe. W godzinach od 9 do 12:30 zmierzyły się ze sobą metodą każdy z każdym zawodnicy z roczników 2006, 7, 8 i 9, a po nich na boiska wbiegli zawodnicy młodsi z roczników 2010 oraz 2011. W piątek odbyło się wręczenie nagród i pucharów. Wszyscy bawili się doskonale. Turniej odbywał się pod patronatem prezydenta Skarżyska Konrada Kroniga.